W tym odcinku dowiesz się, jakie korzyści zdrowotne może zaproponować Tobie lawenda. Jeśli masz problemy ze snem, z nerwicą lub depresją, lub odczuwasz przewlekły ból głowy, to ten odcinek jest dla Ciebie. Ale ponieważ jestem lekarzem, a lekarze, którzy wspierają naturalne metody leczenia, mają podgórkę w tym kraju, oświadczam, że jest to porada niemedyczna i niezobowiązująca. Sprawdźmy wymienioną w punktach listę korzyści, jakie niesie ze sobą stosowanie lawendy. Lawenda swoje lecznicze właściwości zawdzięcza takim związkom jak cyneol, linalol, octan linalilu, kamfora oraz terpineny. Numer jeden. Depresja i lęk. Lawenda zwiększa ilość fal mózgowych alfa oraz teta, które mają relaksujący wpływ na nasz mózg. W obszarze mózgu lawenda działa na kanały wapniowe, dzięki czemu hamuje nadreaktywny hipokamp, który jest ważną składową stanów lękowych. Bardzo ważną cechą lawendy jest to, że potrafi zmienić częstotliwość bicia serca w stanach lękowych. To z kolei przekłada się na mniejsze odczucie stresu. Badanie z dwa tysiące dwunastego roku. Wpływ wdychania oleju lawendowego na stany emocjonalne, autonomiczny układ nerwowy i aktywność elektryczną mózgu. Olejek lawendowy zwiększył moc fali mózgowych teta i alfa. Wniosek. Uzyskane wyniki dowodzą relaksującego efektu wdychania olejku lawendowego. dwa. Lepszy sen. Olejek lawendowy umożliwia dłuższy oraz głębszy sen, a co jest bardzo ważne, zmniejsza czas tak zwanego rannego zmęczenia. To uczucie z reguły znają wszyscy. Budzimy się rano, ale zanim będziemy aktywni, po części czujemy się jeszcze zmęczeni. Prócz tego, że lawenda poprawia głębokość snu, to ułatwia także zasypianie. Dlatego może być bardzo pomocna w leczeniu bezsenności. trzy. Ból mięśni oraz ból stawów. Olejek lawendowy może być skutecznym remedium na bolące mięśnie oraz stawy. Badanie z dwa tysiące piątego roku. Wpływ aromaterapii na ból, depresję i zapalenie stawów. Wniosek. Wynik tego badania wyraźnie pokazuje, że aromaterapia ma duży wpływ na obniżenie poziomu bólu i depresji. Na podstawie wyniku naszego eksperymentu sugerujemy, że aromaterapia może być użyteczną interwencją pielęgniarską u pacjentów z zapaleniem stawów. cztery. Bóle menstruacyjne. Użycie olejków aromatycznych z lawendy w znaczący sposób zmniejsza skurcze menstruacyjne. pięć. Bóle głowy. Olejek lawendowy może okazać się skutecznym remedium na bóle głowy, a także na uporczywe migreny. We wnioskach badania z dwa tysiące dwunastego roku czytamy: obecne badania sugerują, że wdychanie olejku lawendowego może być skuteczną i bezpieczną metodą leczenia ostrego bólu migrenowego. sześć. Utrata włosów. Olej lawendowy wspomaga porost włosów. Prócz tego w mieszaninie z innymi olejkami, takimi jak olej z rozmarynu, tymianku oraz drewna cedrowego, może poprawić objawy łysienia plackowatego. Badanie z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Losowa próba aromaterapii, skuteczne leczenia łysienia plackowatego. Wyniki. czterdzieści cztery procent osób wykazało poprawę. Wnioski. Wyniki pokazują, że aromaterapia jest bezpiecznym i skutecznym sposobem leczenia łysienia plackowatego. Z powodzeniem zastosowaliśmy metodę opartą na dowodach.
siedem. Gojenie się skóry. Lawenda przyspiesza leczenie się oparzeń, ran otwartych, chorób skóry, a także i wrzodów. W podsumowaniu badania z dwa tysiące szesnastego roku możemy przeczytać: ogólnie rzecz biorąc, wyniki zapewniły silne wsparcie dla skutecznego gojenia się ran dzięki zastosowaniu maści lawendowej, czyniąc ją obiecującym kandydatem do przyszłego zastosowania jako środek terapeutyczny w procesach naprawy tkanek związanych ze zranieniem skóry. Wszystkim osobom, które chorują na choroby przewlekłe, przypominam o swojej książce Zneutralizuj chemię spożywienia i odzyskaj zdrowie. Książka ta pomogła wielu chorym w chorobach przewlekłych, takich jak cukrzyca, nadciśnienie czy miażdżyca. Darmowy rozdział tej książki pobierzesz w linku pod tym filmem, a Państwa jak zwykle zachęcam do komentowania tego odcinka.